Witajcie kochani, witajcie. Ten film zobaczy tylko mały procent osób. Osoby, które natkną się na ten filmik, dowiedzą się, w jakiej są podróży i jakie niespodzianki czekają na Was od wszechświata. Zaczynamy. Jakie są niespodzianki dla osób, które natknęły się na ten filmik? Filmik jest ponadczasowy, więc wtedy, kiedy go zobaczysz, będzie dla Ciebie odpowiedni. Lecimy. Grubo. Śmierć. Transformacja. Osoby, które oglądają ten filmik, są w procesie zmiany. Tak naprawdę wszystko się zmienia, wszystko, co było stare, umiera. Odradzacie się, kochani, na nowo. Marzec często jest właśnie tym miesiącem, gdzie budzimy się jakby właśnie z jakiejś śmierci, tak? Przeobrażamy się. Dosłownie. Kochani moi, wchodzicie na wyższy level. Mamy tu osoby z niezwykłą intuicją, może też chodzić o mnie. Osoby, które po tej transformacji idą w kierunku bardzo silnej, powiedziałabym nawet magicznej transformacji, jeśli chodzi o intuicję i czakrę trzeciego oka. Rozbudzacie się, przebudzacie się. Mądrość. Kochani, to co było stare odchodzi od waszego życia, tamten etap już jest możecie odkreślić naprawdę grubą kreską. Ja tutaj widzę koniec. Ja tutaj widzę koniec starych schematów, starego jakiegoś życia, jakichś przyzwyczajeń, czegoś, co tobie już nie służyło. Zdobyłaś pewną mądrość, pewne doświadczenie, które teraz spowoduje, że będziesz mogła korzystać ze swojej mądrości, ale również ze swojej intuicji. Mamy tutaj osoby, wow. Mamy tutaj osoby, które być może przeszły bardzo trudny czas, osoby, które zaczynają kochać siebie, ale również osoby, które spotkają w swoim życiu prawdziwą, prawdziwą taką miłość. Miłość, która będzie Was otaczała. Musicie się na to otworzyć. Na tą chwilę jesteście w bardzo dużym procesie. W procesie transformacji, change, zmiany, kochani. Wow, mamy tutaj ogromną siłę odrodzenia. Bardzo duże odrodzenie. Powiem Wam, że z jakiegoś letargu wychodzicie, z jakiegoś ciężkiego okresu, który doprowadził Was do ściany i w tej ścianie coś się kończy i przechodzicie na drugą stronę. Dosłownie.
Przywrócenie. Wow, ale mocne karty. Bardzo mocne karty, kochani. Zaraz będziemy sobie dopytywać jeszcze. Wolność. Są tutaj osoby, które nie dość, że zdobyły pewną mądrość, która pozwoli Wam intuicyjnie dobierać również partnerów, miłość. Tutaj rozbudziliście w sobie miłość do siebie dzięki jakiejś tutaj transformacji, jakimś okropnym być może doświadczeniom, trudnym doświadczeniom. Każdy z nas jest w procesie, tak? Każdy z nas nie zawsze tą transformację przejdzie w taki sposób, że zdobywamy jakąś mądrość i uczymy się z tych lekcji. Niektórzy muszą nagminnie powtarzać, bo stale, stale czegoś tutaj nie przepracowały i stale muszą jakby spotykać nawet na swojej drodze taki typ mężczyzn lub taki typ kobiet, tak? A tu już mamy osobę, która uwalnia się z jakichś kajdanów, z jakiejś, bym powiedziała, nie wiem, nawet bym powiedziała karmy, z czegoś, co tobie nie służyło, coś, co było trudne, męczące i w końcu idziesz ku wolności, ku spełnieniu. Mamy tu ogromne, słuchajcie, zmiany. Mamy tutaj odrodzenie i blask. Wow. Wow. Dobra, i na spodzie mamy wolność, spirit. Dobra. Ktoś wychodzi z klatki. Ktoś wychodzi z jakiejś klatki, ktoś wychodzi z jakiegoś uwikłania, które nie służyło Wam kompletnie. Idą zmiany, które wprowadzą w Wasze życie ewidentnie coś nowego, coś, co doprowadzi Was do tego, że może będziecie na świeczniku, może będziecie tak bardzo błyszczeć, że inne osoby będą po prostu, będziecie przyciągać inne osoby. Dzięki właśnie tej mądrości wewnętrznej, dzięki temu, co przeżyliście, dzięki temu, że macie bardzo tutaj, bym powiedziała, rozwiniętą intuicję. Bardzo mocno. Mogą przychodzić do Was osoby, które będą potrzebowały Waszej pomocy. Będziecie błyszczeć, po prostu będziecie wchodzić do jakiejś grupy osób, nie wiem, do szkoły, na studia, do pracy i nie będziecie po prostu mogły się ukryć, tak? Bo taka energia idzie z Wami. Taka energia tutaj idzie, taka zmiana, takie przeobrażenie. Okej. Jakie emocje Wam tutaj towarzyszą, kochani, z tą zmianą? Przede wszystkim tutaj może w Waszym życiu były bardzo traumatyczne zdarzenia, dzięki którym właśnie zdobyliście też tą mądrość, tak? Tą intuicję. Czasami poprzez właśnie jakieś traumy, sytuacje w naszym życiu dochodzimy do jakiejś takiej wewnętrznej prawdy, zaczynamy czuć, bardziej otwieramy nam się trzecie oko, bo jakby nie słuchamy innych, ale zaczynamy czuć tą energię. Powiem Wam, że bardzo właśnie w czasie, w trakcie trudnych doświadczeń jakby możemy się na coś zamykać i nie zgadzać z czymś, ale później jakby właśnie dochodzi do takiego odrodzenia, do zauważenia pewnych aspektów w naszym życiu i wtedy jakby ta intuicja, to trzecie oko zaczyna nam podpowiadać, tak? Podpowiadać różne pomysły, różne tłumaczenia tej sytuacji, tak? Że zaczynamy rozumieć, dlaczego i po co to było. I w Was właśnie będzie ta mądrość. W Was będzie właśnie ta mądrość. Niektórzy z Was wychodzą z jakiejś depresji, z jakichś natarczywych myśli. Może nawet tutaj będziecie się uleczać, kochani. Może uleczyliście się już. I idzie do Was wdzięczność. Ja powiem Wam jeszcze tak. Jeżeli jesteście w transformacji i nadal tkwicie w takiej energii, gdzie ojej, to na pewno nie dla mnie, to ja bym powiedziała natychmiast wejdź we wdzięczność. Wdzięczność jest bardzo silną energią, która manifestuje w Was jeszcze więcej dobrego. Tak? Czyli na przykład dziękujemy za to, że mamy wodę. Naprawdę, dosłownie. Dziękujemy małymi krokami. Dziękuję za to, że się obudziłam. Dziękuję za to, że czuję się dobrze. Dziękuję za to, że mam takich przyjaciół. Dziękuję za to, że czuję się naprawdę spokojna dzisiaj, tak? I ta wdzięczność będzie powodowała w Waszym życiu jeszcze większą obfitość. Ale Wy tutaj macie taką magię i to nie jest dla wszystkich, naprawdę. To jest dla kilku procent osób, które obejrzą ten filmik. Dostajecie od wszechświata jakby takie zadośćuczynienie, tak? Dostajecie jakieś tutaj, bym powiedziała, wynagrodzenie. Dostajecie miłość, miłość do siebie, miłość może prawdziwą, która przyjdzie do Was, dlatego że Wy pokochacie siebie. I idą bardzo duże zmiany, które prowadzą Was ku wolności i blasku. Jakiś tutaj blask będzie Was otaczać. Może będziecie tutaj na świeczniku, bo tu mogą się odnaleźć osoby, które mogą pomagać innym osobom. Może przez te traumy, przez rzeczy, które przeszliście, staniecie się, nie wiem, wybitnymi psychologami, psychoterapeutami, jakimiś mentorami, guru, nie wiem. Dlatego mówię, to jest, kochani, nie dla wszystkich do czytania.
Dopytajmy, o co chodzi tutaj w blasku i w wolności dla osób, które natknęły się na ten filmik. Dlaczego będziecie błyszczeć? Niektórzy z Was wyjdą z jakichś kajdanów, biedy mentalnej. Może stale czuliście się niewybrakowani, niefajni, stale nie po drodze, stale bez pieniędzy, stale bez miłości, stale bez szczęścia, bez radości. Tą kartę jeszcze widzę jako właśnie kartę żalu. Uleczenie, dokładnie. Dziewiątka mieczy. W końcu oczyścicie swoje myśli. Wyjdziecie być może z jakiejś depresji, nerwicy. Tak, i to wow, zobaczcie, jak to się tutaj no pięknie zgrało. Dziewiątka. Wolność, wolność jakaś emocjonalna, być może właśnie uleczycie tą swoją może głowę, tak? Może myśli. I w końcu jakby dostajecie tą wolność i mamy dziesiątkę. I dziesiątka pentakli nie mówi tylko o spełnieniu rodzinnym, to jest dziesiątka, mówi też o spełnieniu finansowym na każdym szczeblu. Puścicie coś, co Was ograniczało bardzo, bardzo mocno. Jakieś traumy z przeszłości. Naprawdę fajna energia. Gratuluję Wam. Cieszę się, że ta transformacja już tutaj dobiega końca. Idziecie ku spełnieniu, kochani. Idziecie, wierzcie w to, bierzcie to, afirmujcie to i bądźcie wdzięczni. Naprawdę, bądźcie wdzięczni. Sprawdzę jeszcze tutaj dla osób, które oglądają. Czy jesteście w procesie, czy jesteście już po transformacji? Osoby, które mnie oglądają, czy są w procesie? Jesteście, kochani, w transformacji na tą chwilę. Na tą chwilę jesteście w transformacji, więc możecie jakby no nie wierzyć do końca, tak? Dlatego tutaj zachęcam Was do praktykowania wdzięczności, żeby jak najszybciej wyjść z tego procesu uleczania. Dajcie znać, kochani, jak to z Wami rezonowało. Będę bardzo wdzięczna i afirmujcie, jeśli tutaj chcecie przyjąć to. Pozdrawiam.